Dzień dobry. Chciałem zaprezentować Państwu ofertę najmu przestronnej kawalerki o powierzchni ponad 25 metrów w samym centrum miasta, na ulicy Krysiewicza. Jest to odbudowana ponad 100-letnia kamienica Żelazko. Kawalerka jest w pełni wyposażona. Mamy część salonową z rozkładaną sofą, bardzo dużym lustrem. W mieszkaniu znajduje się również klimatyzacja. Dostęp jest również do bardzo dużego tarasu. Taras od ulicy Krysiewicza. Bardzo klimatyczne miejsce. Taras jest dosyć spory. Myślę, że bez problemu pomieści jakiś zestaw mebli wypoczynkowych. Drzwi są przesuwne, dlatego nie zabierają miejsca po ich otwarciu. Proszę, tak wygląda kawalerka od strony okna. Jak wspominałem, bardzo duże lustro. Kawalerka posiada również bardzo dużą szafę w formie garderoby. Proszę spojrzeć, ma szuflady, półki, sporo miejsca. Tutaj również sporo miejsca. Może odsunę się, pokażę. Tak wygląda szafa garderobiana. Zamkniemy. Mieszkanie również posiada kuchnię w formie aneksu. Sprytnie ukryta za drzwiami. Aneks jest w pełni wyposażony. O wyposażeniu aneksu opowiem w kolejnym filmie. W skrócie mamy zmywarkę, lodówkę, mikrofalówkę, bardzo dużo szaf, półek, regałów. Proszę, łatwy dostęp i w łatwy sposób możemy ukryć aneks.
Tutaj znajdują się również szafy. Jest ich w całym mieszkaniu bardzo dużo. Jakieś podstawowe, jedna, druga. Tuż przy wejściu znajduje się toaleta, łazienka, proszę bardzo. Łazienka wyposażona w pralkę, kabina prysznicowa, dosyć duże lustro, umywalka. Proszę od tej strony. Jeszcze raz spojrzenie z zewnątrz na całą łazienkę. W łazience oczywiście również znajdują się szafy, półki. Tutaj mamy wszystko dostępne. U góry, na dole również znajduje się szafa. Także miejsca jest dosyć sporo. Także jeszcze raz całościowy rzut z każdej strony. Z tej strony kawalerka prezentuje się w ten sposób. Tak więc zapraszam serdecznie na prezentację kawalerki.